szóstego września dwa tysiące jedenastego roku, dwudziesta dwadzieścia. Maryja Panna. Zawsze słuchaj swojego serca. Przychodzę w imię mojego umiłowanego Syna, Jezusa Chrystusa. Jestem Twoją świętą Matką. Ty, moje dziecko, jesteś prześladowana. Zwodziciel podejmuje każdą próbę, by Cię oszukać. Ty, moje dziecko, musisz być posłuszna tylko jednemu głosowi, a jest to głos mojego drogiego Syna, Jezusa Chrystusa. Uzbrój się teraz, moje dziecko, bo ataki na ciebie, jak również twoje cierpienia, nasilą się. Przejdziesz jednak przez to dzięki łaskom, jakich ci udzielę. Połóż kres swoim myślom pełnym lęku i odrzuć wszelkie wątpliwości. Nie pozwól na rozproszenia, bo one pochodzą z działania zwodziciela. Nie pochodzą one od mojego Syna. Zawsze słuchaj swojego serca, a wtedy będziesz znała prawdę. Ja, twoja umiłowana matka, kocham cię. Dlatego proszę, pozwól mi zapewnić ci całą moją ochronę przeciw złemu duchowi. Idź w pokoju i miłości. Twoja umiłowana matka, Królowa Pokoju.